Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie wszystkich w dniu święta świętego Szczepana, pierwszego męczennika. Z tej okazji Kościół daje nam do rozważenia fragment Ewangelii według świętego Mateusza, pochodzący z rozdziału dziesiątego, wersetów od siedemnastego do dwudziestego drugiego. Jednak zanim rozważymy, co Pan Bóg chce nam przez te słowa przekazać, to spróbujmy odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego to męczeństwo wspominamy akurat dzisiaj, dzień po przeżywaniu wielkiej radości, która wynikała z narodzin Bożego Dziecięcia. Czy to na pewno dobry czas, by mówić o brutalnym sądzie i kamienowaniu? Zarówno sama narracja tego święta, jak i Ewangelia mówiąca o prześladowaniach pasowałyby przecież zdecydowanie bardziej w okresie Wielkiego Postu niż Bożego Narodzenia. A jednak mądrość Kościoła zdecydowała inaczej i nie ma tutaj przypadku. W jednej z modlitw dnia dzisiejszego czytamy: Wczoraj Pan się narodził na ziemi, aby Szczepan mógł się narodzić w niebie. I to zdanie fenomenalnie odkrywa przed nami prawdę o tym, po co tak naprawdę Chrystus przyszedł na świat. Trzeba nam dzisiaj mocno uświadomić sobie, że Jezus narodził się po to na ziemi, by za trzydzieści trzy lata oddać swoje życie, by otworzyć nam drogę do nieba. I choć brzmi to może brutalnie, to cień krzyża, ten cień ogromnego cierpienia, widniał już bardzo wyraźnie nad żłóbkiem, a przesłanie Jezusa leżącego na sianie między szczęśliwymi Maryją i Józefem było jasne. Jestem tutaj, bo Cię ukochałem. Jestem, choć wiem, że ta droga miłości poprowadzi mnie z betlejemskiego żłóbka wprost na jerozolimski krzyż. I święty Szczepan dzisiaj nam o tym przypomina, że narodziny Jezusa były krokiem do otworzenia nam bram nieba i że w żaden sposób nie można rozłączyć radości Bożego Narodzenia z wydarzeniami mającymi miejsce od Wielkiego Czwartku do Niedzieli Zmartwychwstania. Szczepan uczy, że chrześcijaństwo to nie tylko radość z tego, jak mocno zostaliśmy przez Boga ukochani i wywyższeni, ale także niejednokrotnie ponoszenie trudów konsekwencji wiążących się z tym, że zdecydowaliśmy się, by pójść za Nim. I w tym kontekście chciałbym, byśmy spojrzeli na dzisiejszą Ewangelię. Tam słyszymy o trzech konkretach, albo nawet ostrzeżeniach. Tak jakby Jezus chciał nam powiedzieć: cieszę się, że chcesz podążać moją drogą, ale chcę postawić przed Tobą sprawę uczciwie. Chcę, żebyś wiedział, wiedziała, że idąc za mną, po pierwsze, musisz mieć się na baczności przed ludźmi.
Nie jest żadnym odkryciem, że jedyną niezawodną relacją w naszym życiu jest relacja z Panem Bogiem. On nas nie porzuci, nie wystawi, nie zawiedzie, bo taki po prostu jest Bóg. To człowiek ma tendencję, by w relacjach z drugim człowiekiem być zawodnym. I choćby z tego powodu powinniśmy o tą boską relację zatroszczyć się wyjątkowo dokładnie. Poświęcić czas na to, by Pana Boga poznać, by Go zrozumieć. Do tego zaprowadzi nas droga modlitwy, Eucharystii, lektury Pisma Świętego. W tym przede wszystkim odkrywam Boga. I jeśli tego pragnę, to nie mogę się z byle powodu od tego dyspensować. Czy w naszym życiu codziennym uciekamy od kontaktu z osobami, które kochamy, na których nam zależy? No nie. Dlaczego więc tak łatwo przychodzi nam porzucanie tego, przed którym nie musimy się mieć na baczności?
Jeśli podoba Ci się ten odcinek, zostaw lajka albo komentarz, a później dosłuchaj rozważania księdza Jakuba do końca. Ksiądz Artur Czepiel, do usłyszenia.
Po drugie, nie powinieneś martwić się o to, co mówić w godzinie próby. I nie pasuje to zdanie do naszej ludzkiej chęci, by zawsze, by na wszystko być przygotowanym. Świat nas uczy, że nad wszystkim musimy mieć kontrolę, że nic nie może się wymsknąć z naszych rąk. Każde spotkanie, każda rozmowa, każda dyskusja muszą być perfekcyjnie przygotowane, bo tylko wtedy mają wartość. I nieważne, że odbywa się to często kosztem szczerości, naturalności, czy choćby wiary we własne możliwości i wsparcie z góry. I tutaj Jezus burzy to myślenie, mówi: jeśli poddam cię próbie, jeśli znajdziesz się w sytuacji, która cię będzie przerastać, z którą nie będziesz wiedział, jak sobie poradzić, to nie zostawię cię samego. Bóg nigdy nie daje człowiekowi ciężarów, które byłyby ponad jego siły. Ale także Bóg nigdy nie zostawia człowieka samego. Zawsze zjawia się z właściwą pomocą. Nauczmy się tylko o tą pomoc prosić. Uwierzmy wreszcie, że w tym życiu nie musimy polegać jedynie na własnych siłach. Nie musisz już dłużej zastanawiać się, co by było gdyby, co bym wtedy powiedział, czy byłbym w stanie to znieść. Zaufaj Panu. A w godzinie próby obdarzy cię nie tylko właściwymi słowami, ale także odwagą, by wytrwać. Dzisiaj nie musisz się martwić o dobór słów, ale o prawdę swojego życia.
I po trzecie, będziesz w nienawiści u wszystkich. I to jest chyba najbrutalniejsza prawda, którą dzisiaj słyszymy. Ciężko nam sobie wyobrazić, byśmy zostali znienawidzeni przez rodziców, rodzeństwo czy własne dziecko z powodu wyznawanej wiary. Jednak już coraz częściej nie tylko w telewizji, ale i na własnych podwórkach widzimy, że gdzie pojawia się czysta prawda, gdzie pojawia się radykalizm uczniostwa, tam pojawia się i sprzeciw. Sprzeciw, który może przyjść z najmniej spodziewanej strony. Jednak wierność Chrystusowi musi być ponad wszystkim, nawet ponad rozłamem we własnej rodzinie. To zdanie „będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mego imienia” pokazuje dwie prawdy o ludzkości. Z jednej strony widzimy tych, których siłą napędową jest nienawiść do Boga i którzy w imię tej nienawiści potrafią nawet mordować drugiego człowieka. A z drugiej strony spoglądamy na tych, których miłość względem Pana Boga jest tak wielka, że nie zawahali się, by dla niej poświęcić swoje własne życie. Przykładów tych postaw nie musimy szczególnie szukać, gdy tak wielu naszych braci w wierze ginie w brutalnych okolicznościach. A nawet gdy sami już jesteśmy dręczeni czy wyśmiewani z powodu wyznawanych wartości. Ciężko jest to zrozumieć i przyjąć. A przecież my jesteśmy wezwani, by zrobić jeszcze krok dalej, a więc przebaczyć. I od tych, którzy za Chrystusa przelali krew, uczyć się, by na nienawiść odpowiadać miłością. Czy jesteśmy świadomi tych wszystkich trudów i niedogodności? Czy jesteśmy gotowi, by coś stracić, ale w zamian zyskać wszystko? Byłoby dobrze, bo za ostrzeżeniami Jezusa idzie także obietnica. Kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Czego już chyba nie trzeba komentować. Pięknego świętowania i do usłyszenia.